Z okazji jubileuszu dziewięćdziesięciolecia Bałtyku Gdynia składam serdeczne życzenia wszystkim sympatykom oraz byłym i obecnym zawodnikom i działaczom tego klubu. Bałtyk to dziewięćdziesiąt lat tradycji związanych nie tylko z piłką nożną, ale z przeszło dwudziestoma biało-niebieskimi sekcjami. Boks, lekkoatletyka, siatkówka czy koszykówka, sporty motorowe to tylko kilka z dyscyplin, w których rywalizowali reprezentanci Bałtyku. To setki medali, rekordów, które na zawsze zapisały się w historii gdyńskiego sportu i które zasługują na szacunek. Warto wspomnieć, że w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku Bałtyk zrzeszał we wszystkich sekcjach ponad dwa tysiące sportowców i był jednym z największych klubów sportowych w Polsce. To fakt, który nawet po latach budzi uznanie. Gratuluję wspaniałej rocznicy i życzę wszystkiego dobrego w kolejnych latach.